Dobry wieczór Państwu. Zapraszam na scenę wielce szanownych gości. Krystyna Czubówna, Agnieszka Więdłocha, Jerzy Trela, Antoni Pawlicki, a przy fortepianie zasiądzie Hipolit Woźniak. Na scenę zapraszam również głównego winowajcę tego <laughs> wieczoru, pana Janusza Kukułę.
Jak nazywa się poeta, który, któremu poświęcony jest dzisiejszy wieczór? Leśmian! Struktura tego widowiska jest następująca. Pan Adam Strug będzie śpiewał, Hipolit będzie grał, to Państwo już wiedzą. Po każdej piosence czworo z Państwa podejdzie tutaj i poda wybranemu artyście tekst.
Nocą umówioną, nocą ociemniałą, przyszło do mnie ciszkiem to przychętne ciało. Przyszło potajemnie, w cudnej bezżałobie, było mu na imię tak samo jak tobie. Zajrzało po drodze w przyszłości w zwierciadło, na pościeli zimnej obok się pokładło. Dla mnie się pokładło, bym je mógł całować i znużyć, i zużyć, i nie pożałować.
Lgnęło mi do piersi ofiarnie pachnące, domyślnie bezwstydne i posłuszniejące, w ciemnościach, w radości, na granicy łkania, mdlało od nadmiaru, nie do umierania. I nic w nim nie było, prócz czaru i grzechu, prócz bezwiednej woni, wiednego pośpiechu. I prócz tego dreszczu, co ginie w krwi szumie, a bez niego ciało ciała nie zrozumie.
Samotność. Wiatr wie, jak trzeba nacichać. Za oknem mrok się kołysze. Nie widać świata, nie słychać. Lecz ja coś widzę i słyszę. Ktoś z płaczem ku mnie z dna losu bezradną wyciąga rękę. Nie znam obcego mi głosu, ale znam dobrze tę mękę. Zaklina, błaga i woła, więc w mrok wybiegam na drogę i nic nie widzę dokoła. Zrozumieć siebie nie mogę. W brzozie mgła sępi się wiotka. Sen pusty. Wracam do domu. Nie, nikt się z nikim nie spotka. Nikt nie pomoże nikomu.
Gdybym spotkał ciebie znowu pierwszy raz, ale w innym sadzie, w innym lesie, może by inaczej zaszumiał nam las, wydłużony mgłami na bezkresie. Może innych kwiatów wśród zieleni bruzd jęłyby się dłonie dreszczem czynne. Może by upadły z niedomyślnych ust jakieś inne słowa, jakieś inne. Może by i słońce zniewoliło nas do spłonięcia duchem w róż kaskadzie. Gdybym spotkał ciebie znowu pierwszy raz, ale w innym lesie, w innym sadzie.
Sen. Śniło mi się, że znika treść kwiatów wątpliwa i że ogród istnienia zlistwionego syt ginie, szepcząc twe imię, dziewczyno wróżb chciwa, a śmierć szarpie na strzępy twój spieszczony byt. Ginie w złoto i jedwab postrojne życie i cmentarz, gdzie rozpacza zapomniany trup. I las znika, gdzie ślad swój wyryła niezbicie zwycięska rzeczywistość moich dzielnych stóp. Znikło miasto, gdzie wrzała bezzasadna praca i gdzie się rozbudował śmiech, niebyt i żal. Nadaremnie się obłok słońcu przypobłaca. Znikł obłok, żywot wieczny, bóstw kilka i dal. Lecz ja trwam, by śnić jeszcze na mogile nieba mrok, któremu śmierć chmurne rozczesuje brwi. I mój pokój trwa także, dlatego że trzeba mieć pokój we wszechświecie. I zamknąłem drzwi. Świerszcz piosenką zapiecną oszołamia ciszę. Anioł miga białowo w zaokiennej mgle. A ja wiersz ten dla świerszczy i aniołów piszę. I tak mi źle na świecie, tak mi strasznie źle.
Dzień skrzydlaty. Rozwidniły się w słońcu dwie otchłanie, dwa światy. Myśmy byli w obydwu, a dzień nastał skrzydlaty. Nikt nie umarł w dniu owym, nie zataił się w cieniu. I pamiętam, żem myślał o najdalszym strumieniu. Nie mówiłaś nic do mnie, lecz odgadłem twe słowa. A on zjawił się nagle, zaszumiała dąbrowa, taki drobny i nikły, i miał ciernie na skroni. I uklękliśmy razem w pierwszej z brzegu stroni, w pierwszej z brzegu stroni, w pierwszej kwiatów powodzi. I zdziwiło nas bardzo, że tak biednie przychodzi. Ubożeliśmy chętnie, my i nasze zdziwienie. A on patrzał i patrzał, cudaczniało istnienie. Zrozumieliśmy wszystko i że właśnie tak trzeba, i że można bez szczęścia, i że można bez nieba, tylko drobnieć i maleć od nadmiaru kochania. A to była odpowiedź i nie było pytania. Już odtąd na zawsze przemilczeliśmy siebie, a świat znów się stał światem i czas płynął po niebie. I chwyciłaś źdźbło czasu, by potrzymać je w dłoni, a on patrzał, patrzał i miał ciernie na skroni.
Maria Ludwika Mazurowa, córka poety, do Jacka Trznadla. Niedługo przed dwudziestego trzeciego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Szanowny Panie, w obawie, aby obraz mego ojca nie został zniekształcony brakiem znajomości jego usposobienia i jego sposobu bycia i myślenia, spieszę z odpowiedzią na zadane mi przez Pana pytania. Ojciec mój był niesłychanie wytworny. Piękne ułożenie wyniósł z domu swego ojca, którego dom w Kijowie należał do najwytworniejszych.
Nie lubił ludzi głupich i źle wychowanych. Tacy nie mieli wstępu do naszego domu. Głupota irytowała go. Zaraz chrząkał i niecierpliwił się. Był wielkim patriotą. Kochał Polskę i wszystko, co polskie. To też wyjeżdżając za granicę nie szukał znajomości wśród zagranicznych artystów i czas spędzał w towarzystwie Polaków z kolonii polskiej. Dlatego mówił słabo po francusku. W chwilach wolnych czytał dzieła filozoficzne. Zajmowała go filozofia czysta, jak Kant i metafizyka. Już wtedy mówił o rozbijaniu atomów, kiedy jeszcze nikt o tym nie myślał. O wyczerpywaniu się zasobów węgla i konieczności zastąpienia go uranem. Wyobrażał sobie, że malutki kawałeczek tego minerału wystarczy na ogrzanie wielkiego miasta. Serdecznym przyjacielem mego ojca, ojciec go bardzo kochał, był polski Sokrates, wielki Franciszek Fischer, metafizyk. Rozmowy z Fischerem były dla ojca wielką ucztą, a śmierć jego wielką stratą. To wszystko na dzień dzisiejszy. Jeśli ma pan jakieś pytania, chętnie służę z wyjaśnieniami. Łączę pozdrowienia, Mazurowa.
Czym purpurowe maki na ciemną rzucał drogę. Sen miałem, ale jaki, przypomnieć już nie mogę. Twoje to były usta, moje to były dłonie. Głąb mego sadu pusta, we wrotach księżyc płonie. Dni się za dniami dłużą, noce w jeziorach witam. Kiedy ty kwitniesz różą, ja nigdy nie zakwitam, ja nigdy nie zakwitam. Twójże to głos o różo, słowo po słowie chwytam. Dni się za dniami dłużą.
Wieczorem, wieczorem było, wieczorem, gdy zorza gasła nad borem, dzienny ulatniał się skwar, rosa nam spadła na głowy i zmierzchem dymił się jar, jar kalinowy. Z daleka idzie, z daleka ten mrok, co kwiatów się zrzeka. Gdy płosząc ospałą woń, chłód powiał nad pola zrzęte, o moją zagrzałeś skroń dłonie zziębnięte. Nie wolno patrzeć, nie wolno, bez pieszczot w ciemność dokolną. Nie złączy żaden sen złoty zbłąkanych w obszarach pól, ni lęk, ni zgroza, ni ból, nic prócz pieszczoty.
Hasło nasze ma dla nas swe dzieje tajemne. Lampa, gdy noc już zdąży świat mrokiem owionąć, winna zgasnąć w tej szybie, a w tamtej zapłonąć. Na znak ten oddech tracę, już schody są ciemne. Czekasz z dłonią na klamce i gdy drzwi otwiera, tulę tę dłoń, co jeszcze ma chłód klamki w sobie. A ty w zamian przyciskasz moje ręce obie do serca, które zawsze u drzwi obumiera. Wchodzę ciszkiem, jak gdyby krok każdy knuł zbrodnię, między sprzęty, co dla mnie są sprzętami czarów.
Sama ścielesz swe łóżko według swych zamiarów, by szczęściu i pieszczotom było w nim wygodnie. I zazwyczaj dopóty milczymy oboje, dopóki nie dopełnisz podjętego trudu. Ileż w dłoniach twych pieczy, miłości i cudu. Kocham je. Kocham za to, że piękne, że twoje.
Z dłońmi tak splecionymi, jakbyś klęcząc spała, w niedostępne mym oczom wpatrzona widzenie, płaczesz przez sen i wstrząsem wylękłego ciała błagasz o nagłą pomoc, o rychłe zbawienie. Jeszcze płaczu niesytą do piersi cię tulę, a ty goisz się we mnie, niby lgnąca rana. A ja płacz twój całuję, biodra i kolana i ramię i zsuniętą z ramienia koszulę. Lecz karmiony ust twoich spłakanym oddechem nie pytam o treść widzeń. Dopiero z porania zadaję ciemną nocą tłumione pytania. Odpowiadasz bezładnie, a ja słucham z uśmiechem.
Wiedzą ciała, do kogo należą, gdy po ciemku obok siebie leżą. Warga wardze, a dłoń dłoni sprzyja, noc nad nimi niechętnie przemija. Świat się trwali, ale tak niepewnie. Drzewa szumią, ale pozadrzewnie. A nad borem, nad dalekim borem Bóg porusza wichrem i przestworem.
I powiada wicher do przestworu, już nie wrócę tej nocy do boru. Bór się mroczy, a gwiazdy weń świecą, a nad morzem białe mewy lecą. Jedna mówi, widziałam gwiazd losy, druga mówi, widziałam niebiosy, trzecia milczy, milczy, bo widziała dwa po ciemku pałające ciała. Snem mi się stałaś złotym snem i moją już niezłomnie. Chociaż nie kochasz, dobrze wiem, że nocą przyjdziesz do mnie. Przyjdziesz, by razem lecieć w dal i razem konać w dali. Twe oczy sen błękitnych fal, a usta sen korali. Twe usta wciąż całują mnie i szepczą zgrzane lotem. Toć ja się tobie tylko śnię, nie zapominaj o tem. Nie zapominam ciągle wzwyż, wzbijamy się oboje. O jak ty cudnie mi się śnisz, kochanie moje.